Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski. Filipiny, Bohol, Panglao, rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej prowincji. Słuchajcie, przyjechałem wizę zrobić, dostałem na 2 miesiące do 9 lutego, to jest moja ostatnia wiza. Już więcej przedłużać nie mogę, muszę opuścić Filipiny do 9 lutego. Dla tych, którzy nie wiedzą, raz na 3 lata trzeba opuścić. No maksimum mogę być 3 lata na Filipinach, tak? Potem muszę opuścić Filipiny i mogę wrócić. Chyba że się ożenię wcześniej jeszcze. No. Okej? Więc zaczynam dzień stąd. Nie wiem, co będzie, bo to już jest późno. Ja już Balilihan przyjechałem. Jak wrócimy do domu, to wam coś jeszcze powiem. Ale widzę, że tam się zmieniły coś z tymi wizami, bo wcześniej to zawsze zmuszali nas do tego, żeby płacić express fee. Nie? 1000 peso ekstra. Jak robiliście na przykład kartę i wizę, to trzeba było ekstra zapłacić 2000. A teraz zrobili tak, że rano można zrobić regularne fee, czyli nie płacić tego 1000, a po południami jak się idzie wyrobić wizę, to się płaci to ekstra fee, nie? Ja przyszliśmy na market na chwilę, ja tylko zatrzymałem się, wziąłem dzieciaki. Czekajcie, bo Danika mówi, że mięsa nie mamy. Dzisiaj będzie taki vlog o niczym. Zawsze jest w sumie o niczym, ale dzisiaj będzie bardziej o niczym, bo nie miałem co nagrać, no. Tak, tak, mamusia tam jest. Tam, tam. Olej i ptasie jaja, nie? No, dobrze mówię? Pamiętacie, ostatnio na markecie wam pokazałem, wieczorem poszliśmy i były takie, powiedziałem, że to jest jajka w cieście. To są właśnie takie jajka. Ma she have a beef or no?
Na may beef? Oh, what? Na.
No?
They don't have.
Okej. Dzieciaki zawsze na te rowerki patrzą. To już niedługo będą mieli. Taki by się większy dla Vanessy przydał, nie? Co, wyjeżdżasz rowerkiem? <laughs> A ja jeszcze nie zamówiłem, nie? Tak, ja mam sklerozę ciężką. Muszę usiąść w końcu i na tej Lazadzie pozamawiać rzeczy. Zabezpieczenia do szafek, na rogi. Ten rowerek bezkołowy chciałem zamówić dla Olivera, a dla Vanessy to chyba kupimy w sklepie rowerek, nie? Nie na Lazadzie, no bo lepiej jakby po prostu usiadła i sprawdziła.
How was in the school, Vanessa? Okay? Yeah? Did you get some stars?
Not yet.
Not today? Ah.
Teacher forget that.
Teacher forget stars? Ah, okay.
Hi, Ate.
Piękne.
I wish you do that circle.
Szpaki. Szpakoś, popatrz się to. O, no powiedz coś. No, powiedz coś. Jesteśmy w domciu. I... O Jezu, kochany, co się dzieje? I... Pokazuję wam. Proszę bardzo. Jest. Bułeczki. Rogaliki kupiłem, proszę bardzo, bułeczki. Były chlebek, proszę bardzo. Pięknie. To w tip-topie, nie? Dżem.
That's right.
I ogórki konserwowe. I oczywiście witaminki dla Maria. Wapno. 40 peso taka mała bagietka, patrzcie. To jest jakieś 2,50, no. Złotego. Co tam, Szpakoś, masz? A, to jeszcze z Moalboal, te nasze te. Okej. Sznurki, te bransoletki. Trzeba to rozpakować. Danika widzę, że dzieciaki już zabawki wzięły, tylko moje zostały graty. Mięsko Danika kupiła. Would you buy chicken or pork?
Chicken and pork.
Oh.
Hi.
Say tak, hi everyone, this is Danika. No? <laughs> Say hi.
I said hi.
Miałem wam powiedzieć dzisiaj rano, bo Olivera raz wziąłem do szkoły, jak Vanessę zaprowadzałem. No i tak mi się to spodobało chyba, że teraz jak wychodzimy, jak widzi, że Vanessa bierze torby, plecak, to on już stoi w drzwiach i mówi do mamy papa, nie? A dzisiaj był taki plan, że ja po prostu tylko zawiozę Vanessę i jadę prosto wizę zrobić, nie? A on już stał i mówi papa, papa do mamy, ja mówię, dawaj, wezmę go, wziąłem. Wziąłem go do szkoły i przywiozłem z powrotem, ale taki był szczęśliwy i cały czas do mamy papa mówił, nie? Proszę bardzo. Bransoletki z Moalboal.
Naszyjniki.
I need to be this.
A ja... Dzieci tam bransoletki, a ja sobie kanapeczkę zrobię. Piękne cudo. Szkoda, że nie kiszona. Godzina 10. Nic dzisiaj żeśmy nie zrobili, taki dzień. Ale wizy zrobiłem, więc to najważniejsze. Danika zmęczona, patrzy na... You tired? Yeah?
I need to take shower ba?
Okay, so take shower, go. Podobno 28 rachunki rozwozili za prąd. Nie dostaliśmy, bo tak czekamy i czekamy, mówię, już powinien być rachunek, nie? Jest dzisiaj czwarty, a rachunku dalej nie ma.
Bye bye. Bye bye.
No i skontaktowaliśmy się z właścicielką, ona mówi, że 28 rozwozili.
Oi!
Więc nie wiem, jak to teraz ogarnąć. Rachunku nie mamy, a trzeba za prąd zapłacić.
It's over.
Trzeba chyba do głównego ofisu iść, tak mi się wydaje. Jutro mamy tajfun. Także szkoły nie ma, Vanessa. Jest godzina, nie wiem, 11. What's time now?
It's 23:18.
Ha?
23:18.
20 po 11.
10 o'clock, yeah?
Dad, you like this?
23:18, nie?
Yeah.
11:20. Nearly midnight.
Uli! Unsa naman taon ka?
No, no.
No.
Ata to yung brown be.
Here, here.
Oh, he will apply security. <laughs>
11:20, dzieci nie śpią. A Oliver wziął tylko drzemkę o godzinie, jak ja zawiozłem Vanessę, co o pierwszej
Bye bye, Mimo. Bye bye.
przez godzinę czasu.
Bye bye. Bye bye.
Do drugiej. Już powinien spać.
And then
Patrzcie, co on robi.
See, they have like this.
What kind of?
What is this?
Wow!
20% bonus.
So cool, amazing!
Okay, and what is this?
This is my papa.
Oli, you have yours.
Tu jest twoje. No ale on nie chce swojego, on chce Vanessy. Teraz już nie chce Vanessy też. O, jakiś śpiąca kruszynka. O Jezu, kochany. Jakiś śpiący. Miłości mój, tu ma swoje okulary. O. Zakładamy okulary. Załóż okulary, pięknie wyglądasz. O. No pięknie, pokaż.
Wow.
Natawag na dito.
Czas do spania chyba. Marudny jest już. W końcu będę mógł pracę zrobić. Jaki ten tata zły, niedobry, no. Godzina 1:38, wszyscy śpią. Mam czas dla siebie. Słuchajcie, jeszcze z tą wizą powiem, bo coś Karolek mi dzisiaj wspominał, że zrobili... Znaczy była już wiza dla emerytów, ale coś tam pozmieniali. Że chyba od 40 roku życia można na wizę emeryta dostać i trzeba wpłacić depozyt. Jeżeli masz emeryturę, otrzymujesz emeryturę, to jest depozyt $3000, a jeżeli nie masz emerytury, a chciałbyś wizę emeryta dostać, to $6000 depozyt. Wpłaca się to na konto w banku, tutaj oni podają gdzie i dostajecie wizę. No. Także, ale nie wiem nic więcej na ten temat. Nie? W ogóle jakieś zmiany zachodzą. Także jak będę wiedział coś więcej, to dam znać. Co jeszcze? A, o tajfunie mówiłem. W sobotę przywożą łóżeczko dla dzieciaków. No. A, jeszcze nie mówiłem wam o tym, bo jak byliśmy u doktora, to Danika dostała jakieś właśnie maści antybakteryjne i alergiczne leki. Pani powiedziała, bo to widziałem jakiś komentarz, pani napisała, jakaś pani napisała, czy to robią się krostki i to swędzi. I tak właśnie u Daniki jest. Że robią się jakieś takie krostki małe i to swędzi, ona to drapie i się robi rana z tego, nie? I no, pani doktor powiedziała, że to jest alergiczne, że to nie jest żadnej innej choroby. Więc jak mówi, to chyba tak jest. No nie wiem. Nic, tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za to, że oglądaliście ten krótki film, wypociny moje dzisiejsze. No tak wyszło. I dziękuję za lajki, komentarze i dziękuję wszystkim patronom, którzy nas wspierają na Patronite, na YouTube Membership, za kawę. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam i do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że jutro będzie dłuższy film. Może jeszcze dzisiaj usiądę i zrobię opowieści dziwnej treści. Zobaczę. Trzymajcie się. Hej.